Witajcie. Dziś zapraszam Was na rozpakę i krótką recenzję podkładki pod myszkę z podświetleniem R G B, czyli Firefly w wersji V dwa. Dobra, śmigamy. No dobra, teraz zrobimy sobie szybką rozpakę Firefly'a V dwa. Kiedyś posiadałem od nich inną podkładkę, tylko to R G B tak jakoś tak, no, nie działało jak powinno. Inaczej działało, ale nie było to jakoś mega jasne i była ciutek mniejsza, mam wrażenie, od tej. Zobaczymy, jak ta się prezentuje. Okej. No ona jest twarda, więc to już trzeba pamiętać o tym, że nie jest, nie jest taka miękka, przyjemna. A co my tu mamy w środku? Aha, okej. Czyli jak zwykle trochę papierologii. Pewnie w środku gdzieś naklejka. Cześć Kala. E, e, sorry gościu. <clears throat> No, kysz, kysz. Co za paruwa. Bardzo przyjemny też oplot widzę. No, na dół. To też. No, spod spodu gumowana, po to, żeby wam po biurku nie latała. No, jest dość przyjemna, aczkolwiek. No zobaczymy, Pou-, poużywamy i zobaczymy. No dobra, podłączymy do Synapsa, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Więc zobaczmy sobie, jak wygląda aplikacja. Jak widzicie, ja to mam w Razer, Razer Synapse, mam już dane cztery rzeczy. Podkładkę, klawiaturę, e, stację ładującą i bazyliska. To wchodzimy sobie w Firefly'a. No i teraz tutaj ja mam ustawiony pomarańczowy kolor, bo taki mi pasuje. Co zauważyłem, to w ustawieniach nie ma opcji Fire, gdzie w klawiaturze, jak i w myszce jest, co mi się summa summarum bardzo, bardzo podoba. Wygląda naprawdę fajnie. Niestety w podkładce Firefly'u ani w doku tego niestety nie ma. Co do kolorów, no to różne, jak to widać, różne są efekty tego i mm, można sobie wybierać i przebierać. Natomiast jest ich raz, dwa, trzy, sześć sztuk, czyli nie jakoś mega, mega wiele. Natomiast samo podświetlanie podkładki wygląda bardzo fajnie. Wygląda to naprawdę nieźle. Minus taki, że są tylko opcje twarde, czyli jeżeli ktoś woli materiałowe podkładki, to to raczej odpada. Ja sobie musiałem dokupić taki elemencik.
Też od Razera podkładkę, musiałem sobie ją trochę wykustomować. O, nakładam sobie ją na górę i już mam materiałowo, co mi bardzo, bardzo odpowiada. No to aplikacja w miarę taka prosta, nie ma tu nic jakiegoś tam skomplikowanego, więc nie będę tutaj się dużo, za dużo w to wdrażał, bo po prostu nie ma sensu. Dodamy kilka słów podsumowania na, na koniec i, i to by było na tyle. Z takich jeszcze uwag, niestety ta podkładka jest twarda, nie jest ona miękka. Jeżeli komuś nie przeszkadza twarde podłoże pod ręką, gdzie ta myszka sobie tam pracuje, bądź zależy mu na dużym ślizgu, bo jednak ten ślizg jest duży, to jak najbardziej pasuje to. Dla mnie nie bardzo. Fajnie, gdyby Razer dodawał do tego yy, matę, taką jak dodaje przykładowo Logitech w swoich yy, matach, tych, które mogą, tych ładujących, bo tam jest, macie dwie opcje. Macie opcję albo tego właśnie plastikowego topu, albo materiałowy. Jakby coś takiego tej Razer dodawał, to byłoby naprawdę świetnie, byłoby to mega na, na plus. Natomiast jest jak jest i ja musiałem sobie to zmodować, jak już żeście przedtem widzieli. Natomiast fajny też taki malutki szczególik to to, że faktycznie sama mata jest bardzo ładna, bardzo te diody są mocniejsze niż w poprzedniej wersji, wygląda to naprawdę świetnie. Jest u góry też miejsce na kabelek, jeżeli, jeżeli macie myszkę przewodową, to ten kabelek można sobie tam upchnąć i to będzie tak się fajnie, ładnie zakładało. No ja używam bezprzewodowej, więc jako tako jest to mi zbędne. No dobra, no to cena. No to cena to jest w granicach dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych. Jak za podkładkę jest to sporo, natomiast jeżeli szukacie podkładki, która lekko się wyróżni z tłumu i będziecie mogli sobie ją skustomować, to jak najbardziej to jest podkładka, podkładka dla Was. Jeżeli macie jeszcze więcej peryferii od Razera, to można je synchronizować, natomiast zauważyłem, że nie ma wszystkich, podkładka nie daje wszystkich opcji takich, jak daje przykładowo klawiatura czy, czy mysz. I to samo też się tyczy doku. Dok też nie ma wszystkich tych opcji, które daje nam, które daje nam Razer w myszkach, jak i klawiaturach. No dobra, no to właściwie by było na tyle. Taka szybka, szybka rozpaka i szybkie kilka moich tam wypocin. Dobra, wielkie dzięki, trzymajcie się, hej. Kala. Ty mordeczko, ty. Kala.